Hejka, to jest mój pierwszy filmik z głosem i zacznę robić serię sztucznych łyżeczek. Po prostu będę robić, ale nie będę nikomu wysyłać. Chcę wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Po prostu zrobię sobie sama taką jedną łyżeczkę i po prostu później będziecie w komentarzach pisać. Zacznijmy. Jedna łyżeczka, no są małe. Dobra. Jest. I ja mam tutaj tablicę. Wiem, że jest trochę taka słaba. Po prostu kolorami sobie oddzielam. Widzę jedno serduszko, więc będzie to kartka. O. Będzie to taka kartka. Coś mi się stało. Tu jest mój karton. Zaraz tu wsadzę. Jest. Widzę oj, trzy zielone, czyli trzy naszyjniki. Jeden, drugi. Oj, to jest zapakowane. Czekajcie chwilę. Już jestem. Wzięłam takie trzy. Zaraz też je zapakuję. Dwa czerwone, dwie bransoletki. Wzięłam takie dwie. Też je zaraz zapakuję. Mamy drugie serduszko, czyli drugą kartkę. Taką tym razem. I jedno niebieskie, brelok. Będzie taki. I w sumie zaraz wszystko pozbieram i pokażę Wam wszystkie rzeczy na końcu. Posortowałam i jeszcze udało mi się zdobyć taką klepsydrę na kolczyki i gratis, dwa jeszcze bryloczki, trzy gumy, kolejną zabawkę, klamrę i brokat. Resztę już spakowałam tam. No i bajo!